A teraz z radością czytam kolejne orędzie o tajemnicy Boga, dzisiaj 17. Słowa Pana Jezusa. Radość poznawania w niebie. Posłuchajcie, co będzie w niebie. Będę się cieszył Twoimi oczami, Twoim zachwytem, jakiego jeszcze nie znasz. Będę go oglądał, będę się cieszył Twoją radością, której jeszcze nie posiadasz. Będę Cię obdarował i patrzył na Ciebie, aby nakarmić Twoją miłość Twoją radością. Moją miłość Twoją radością. Chcę patrzeć, kiedy Cię uszczęśliwiam. Chcę Cię wtedy oglądać. Będę Ci się przyglądał na wieki. Będę się cieszył każdym Twoim okrzykiem, każdym nowym szczęściem, jakie zarysuje się na Twoim obliczu. Będę Cię błogosławił i patrzył, jak promieniejesz. Będę Cię obłaskiwał i patrzył, jak się śmiejesz. Tego pragnę dawać Ci na wieki i radować się wraz z Tobą. Ty będziesz obdarować mnie swoją wdzięcznością i pragnieniem kochania mnie bez końca, bo im więcej Ci dam poznać, tym bardziej będziesz mnie uwielbiać i pragnąć. Im bardziej będziesz mnie miłować, tym więcej będę Ci dawał miłości a im więcej będziemy się kochać wzajemnie, tym większa będzie nasza rozkosz przebywania z sobą. Tak więc nasza miłość będzie trwać na wieki, na wieki będzie wzrastać nasze szczęście. Będę Cię błogosławił, uszczęśliwiał, co jest moim odwiecznym planem. Dziecino, nie czekaj więc na szczęście, na więcej szczęścia na tej ziemi, ale pragnij posiąść je dopiero we mnie. Dam Ci, jak pragnę Ci dawać.